Patrycja Markowska i Jacek Kopczyński tworzyli udany związek przez wiele lat. Para doczekała się nawet wspólnego syna Filipa. Od pewnego czasu krążyły jednak plotki, że tych dwoje mocno się od siebie oddaliło, choć mieli nadal próbować ratować swój związek. Najnowsze wieści też nie dają zbyt wielkich nadziei. Od miesięcy spekulowano, że faktycznie nie dzieje się u nich najlepiej. Para miała nawet ratować swój związek z pomocą terapii. I nawet początkowo sugerowano, że przynosi ona pozytywne efekty. Jednak już w czasie wakacji zauważono, że para spędziła wakacje osobno. Przestali też o sobie wspominać w mediach społecznościowych. Jakiś czas temu jednak Dobry Tydzień przekazał, że to koniec ich związku. Potwierdziła to znajoma pary. Aktor miał wyprowadzić się z ich domu, bo uznał, że najwyraźniej nie ma już czego ratować. Z kolei w jednym wywiadzie dla Gali Patrycja Markowska wyznała, że nieraz płakała w poduszkę. Gwiazda podkreśliła, że jej partner bywał wybuchowy. Zdarzało się, że płakałam w poduszkę, bo on również bywa wybuchowy. Wydaje mi się, że jeśli coś się psuje w parach na pewnym etapie, to z winy facetów i ich niecierpliwości. Oni powinni się pogodzić, że czasem są zepchnięci na drugi plan, powiedziała Markowska w rozmowie z dziennikarzami. Patrycja i Jacek chcieli wszystko przemyśleć. Liczyli, że pewien okres samotności pozwoli im nabrać dystansu, uspokoić myśli i odbudują swój związek. Tak jak wiele razy to robili. Niestety nie udało im się. Podjęli decyzję, że to koniec. Oboje bardzo to przeżywają, wyjawiła informatorka. Niektórzy sądzą, że zła karma wróciła do Patrycji za to, że szesnaście lat temu rozbiła związek Jacka. A jak ty sądzisz? Czy para ma jeszcze szansę do siebie wrócić? Zostaw swoją opinię w komentarzu. Dziękuję, że jesteś, trzymaj się i do usłyszenia.